Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie o potędze militarnej Grecji. Zapraszam was do odcinka. Dobrze, moi drodzy, więc czy Grecja jest potężna militarnie? Zacznijmy od tego, słuchajcie, to jest bardzo ciekawy temat, dlatego postanowiłem poruszyć go w dzisiejszym odcinku, ponieważ bardzo często zauważyłem, że poruszany jest ten temat generalnie w internecie czy w mediach, nie tylko w polskich, ale tak generalnie na świecie. Dlatego postanowiłem wam troszeczkę przybliżyć ten temat. Więc, moi drodzy, sama Grecja jako kraj nie jest słaba militarnie, ale nie jest jakąś wielką potęgą na świecie, tak żebyście też o tym wiedzieli. I armia grecka jest armią silną, jak na taki mały kraj, powiedzmy, w skali świata. Na chwilę obecną, przynajmniej z danych z 2020 roku, to Grecja posiadała 200 tysięcy aktywnego personelu wojskowego i ponad 550 tysięcy rezerwistów. Więc nie jest to wcale mało. Taki kraj, podkreślam, w którym mieszka prawie 11 milionów ludzi. I też musicie zrozumieć, że Grecja ze względu na to, że cały czas żyje zagrożeniem wojny od strony Turcji, to militarnie cały czas się dozbraja. Grecja wydaje bardzo dużo pieniędzy rocznie na armię. Naprawdę najwięcej pieniędzy ze swojego budżetu wydaje właśnie na wojsko. Dlatego ta armia jest taka silna, patrząc właśnie na to, jakim małym krajem jest Grecja. I też musicie wiedzieć o tym, że właśnie przez to, że Grecja cały czas żyje w takim strachu wojny od strony Turcji, to dlatego Grecja jest jednym z nielicznych państw w Europie i na świecie, w którym jest powszechny pobór do wojska, jest powszechna służba wojskowa dla mężczyzn, która trwa na chwilę obecną 12 miesięcy. Jest ona tylko dla mężczyzn i trwa ona 12 miesięcy, dlatego każdy obywatel, mężczyzna w Grecji ma przeszkolenie wojskowe. Musi przejść to przeszkolenie wojskowe, każdy obywatel, i tutaj nie ma tak naprawdę zmiłuj, tutaj nie ma wyjątku, każdy mężczyzna musi to szkolenie przejść. Więc dlatego grecki naród, czy greckie społeczeństwo jest generalnie bardziej do tej wojny przygotowane i po prostu ludzie wiedzą mniej więcej, jak się zachować na wypadek wojny. Ta wojna, powiedzmy grecko-turecka, czy to zagrożenie ze strony Turcji, to jest temat, który bardzo często jest poruszany w Grecji praktycznie co roku w mediach, że słyszymy o prowokacjach tureckich, o tym, że na przykład Turcy łamią grecką strefę powietrzną itd., itd. Ten temat cały czas żyje i cały czas Grecja żyje w tym napięciu wojny ze strony Turcji niż na odwrót. Więc tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda i generalnie społeczeństwo jakby na tą wojnę, powiedzmy, mniej więcej jest przygotowane.
I militarnie Grecja jako państwo, może nie jest, Grecja na pewno nie jest potęgą militarną na świecie, ale słabym państwem militarnym nie jest. Natomiast słuchajcie, pytanie takie bardzo ważne, które sobie zadaje bardzo wielu takich właśnie fanów, laików, czy Grecja dałaby sobie radę z Turcją? Słuchajcie, no powiem tak, ja nie jestem specjalistą od wojny, od wojskowości, ja to mówię tylko jako kompletny laik, jako osoba, która po prostu ma jakąś tam wiedzę na ten temat. Ja osobiście uważam, że nie, że Grecja by przegrała z Turcją na pewno, ze względu na to, że no Turcja jest większa, ma większe rezerwy ludzi, no Turków jest więcej, więc Grecja by pewnie przegrała tą wojnę. Natomiast nie byłaby łatwym krajem. Na pewno Grecja nie byłaby łatwym państwem, żeby tak po prostu pokonać. I na pewno ta wojna byłaby bardzo ciężka, bardzo krwawa i cały świat odczułby jej skutki, tak samo jak dzisiaj odczuwamy skutki wojny rosyjsko-ukraińskiej. Po prostu. I tyle. Natomiast no, nie muszę wam mówić chyba, że doskonale wiecie, powinniście wiedzieć, że w Grecji nikt nie chce wojny z Turcją. I rząd w Atenach nie chciałby nigdy wojny z Turcją, ponieważ no, Grecja chce się rozwijać, chce gospodarczo iść do przodu i nie chciałaby po prostu mieć wojny z nikim i zostać zniszczona, tak? Też Grecja turystycznie jest bardzo ważna, tak? Się rozwija pod względem turystycznym, no nikt by nie chciał przyjechać do kraju, gdzie jest wojna, tak? Dlatego dla greckiego rządu ważne jest jak najbardziej, żeby zrobić wszystko, żeby wojna z Turcją nigdy się nie stała, żeby nigdy nie doszło do wojny z Turcją, ale też dba o własne bezpieczeństwo, dlatego też po prostu jest ta powszechna służba wojskowa dla mężczyzn, żeby mężczyźni w razie czego kiedyś tam po prostu umieli się posługiwać bronią, żeby nie trzeba było wszystkich tak doszkalać po prostu, że na wypadek wojny, żeby wszyscy już umieli się zachować, tak wiedzieli, co mają robić, jak strzelać, co umieć po prostu na wypadek wojny. Tak, i to jest po prostu bardzo ważne. I rząd w Atenach po prostu to dba, tak, no bo nie oszukujmy się, też no, bezpieczeństwo naszych obywateli, tak, w Grecji, no, jest po prostu dla nas tak ważne, tak, żeby po prostu ludzie wiedzieli, jak się mają zachować na wypadek wojny z Turcją. Natomiast ja, słuchajcie, osobiście uważam, że tak jak mówiłem wcześniej, że do wojny grecko-tureckiej nie dojdzie, ponieważ jest to nie na rękę ani Grecji, ani Turcji. Uważam, że są to tylko prowokacje i raczej nigdy taki scenariusz jak wojna grecko-turecka raczej się, tak mam nadzieję, nigdy nie zdarzy, ponieważ to, mówię, jest takie po prostu naprężanie mózgu, to jest troszeczkę z jednej i z drugiej strony, że jedna strona się nie boi drugiej, takie prowokacje po prostu i myślę, że to po prostu jest taki temat, który jest cały czas odświeżany za jakiś czas, po prostu po to, żeby o nim mówić i tyle. I tak to mniej więcej wygląda. Natomiast podsumowując, słuchajcie, armia grecka jest silna, jest bardzo silna. Uważam, że Grecja byłaby w stanie się może troszeczkę obronić przed Turcją, natomiast no pewnie byśmy przegrali tą wojnę z Turcją. Tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że jeżeli się interesujecie tak bardzo wojskowością, to że grecka armia będzie się oczywiście polepszać przez lata, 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 bo Grecja wydaje faktycznie na tą armię dużo pieniędzy, ona się faktycznie polepsza i faktycznie no, jest coraz więcej chętnych, żeby do tego wojska iść i naprawdę no, armia grecka tutaj, co by nie powiedzieć, pomimo tego, że jest takim małym krajem, to ona nie jest słaba na pewno, jest słabsza od tureckiej, ale generalnie nie jest słaba i nie jest wcale taka zła. Tak, żebyście po prostu też mieli tego pełną świadomość. Więc kończąc tym wątkiem, słuchajcie, żegnam Was. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o komentarzu. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam ten temat greckiej armii, potęgi militarnej Grecji. I widzimy się w kolejnych odcinkach w naszym kanale. Zapraszam Was też na moje social media, linki do nich macie w opisie. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć!